No halo, halo, cześć i czołem. Słuchajcie, dzisiaj będzie jeszcze jeden odcinek z propozycji Magdy z kanału Alicja w Krainie Zakupów. Szukamy pliku, więc tyle zdrapek, ile znalazłam, żeby szukać pliku, tak mam. Rajską kasę z numerem 41, kasa od Mikołaja z numerem 29, worek z kasą z numerem 30 i król cash z numerem 12. Więc zacznijmy może od tego worka z kasą. Szukamy albo liczb, albo pliku. No tak doszliśmy z panią do wniosku, że to jest plik. Więc ja dziękuję, naprawdę dzięki Magda za pomysły na odcinek, bo to jest drugi pomysł. I zapraszam Was serdecznie na kanał Alicja w Krainie Zakupów. Oczywiście będzie odnośnik. Lecimy. 43, 36, 23 i 55. Takich szukamy albo tego właśnie pliku, gdzie one są. 34. Tym zaczynamy. O! <laughs> Hehe, na dzień dobry. Fajnie, nie będzie pusty. 12, 39, 37, co?
A co to daje? Te pieniądze.
To jest plik, no szukamy tego.
A?
<laughs> No, 37, 25, 18, 42, 51 i 45, więc mamy plik. Plik czy nie plik i pod nim 5 zł plik. Więc fajnie. Czy to jest pomiędzy, czy nie? Pomiędzy. Fajnie, że tak wyszło. BBB. Mamy plik, mamy piątkę, więc fajnie, spoko. Dobra, lecimy z kasą od... No wszystko leci. Lecimy to leci. Z kasą od Mikołaja. <laughs> Albo liczby, albo plik. Czy coś jeszcze tutaj mamy? Aha, zagraj również na lotto.
To jeszcze jest w sprzedaży?
Co?
To.
No tak, właśnie jedna pani mi powiedziała, że to najczęściej się bierze jak są święta, to robi furorę, no bo to kasa od Mikołaja.
No jak są święta.
No, ale że tutaj się szuka też pliku, tak przynajmniej doszliśmy do wniosku, no to wzięłam. <laughs> 1, 8, 32 i 3. Tak po środku nisko czy nie? Dobra, 24, 20 nie mamy. 23, no i co ja powiedziałam? Lustro mamy. Za to 34, 32, o pomiędzy, ale byłaby ładna wygrana. 4, 11, 6, 31 i ostatnia szansa, a 19 karowy, 5000. Dobra, DRU, czyli kasa od Mikołaja się nie spisała. Lecimy z rajską kasą tym razem, a w rajskiej kasie szukamy palmy albo plik i razy 2. No, dobra, to patrz uważnie. Co my tu mamy? Biedronia, cytrynę, rower. Teraz będzie widać dobrze. Balsam, wiśnie, awokado, chmury, kwiat, no, słońce i ananas. Ta zdrapka się tym razem nie uśmiechnęła do nas. MGH, więc rajska kasa nie. Został nam król cash. I tu szukamy tak. Albo liczb, albo korony, jak u króla, albo pliku. A plik mnoży czy nie? Czekajcie. Tak, mnoży. Dobra. No to lecimy. Widać wszystko, sprawdzam, widać. Jakie mamy? Prawie ze wszystkiego. 37, 56, 24, 15, 31. Więc szukamy. Mamy 25, 57. Tak obokowo zaczynamy. 18. Ojej, coś się nie chce drapać. 47, 40 nie mamy. 58, jak będziesz widział, to krzycz. <laughs> 19. O, główna. 35, 49, 16, 32. Nadal oboki lecą. 22, 11, 48, 39. Mamy taki rozstrzał, no jeszcze korona. 51 i ostatni rząd 26, 53. Wpadnie coś jeszcze? 42, 52 i ostatnia 41. Więc tu też pusto, ani pliku.
U.
Spróbuj poziomo. Chry.
HR.
Pionowo spróbuj.
A tu już mamy. No, także podsumujmy ten zacny odcinek. Fajnie, szukać pliku jest fajnie, no ale krusz. Tak, krusz na pewno. Król cash. Ani kasa od Mikołaja, ani rajska kasa. Tutaj nic nam nie dały, nic nie pokazały. Natomiast worek z kasą, tu znaleźliśmy plik. Tu znaleźliśmy plik, warty piątkę, no ale zawsze coś, nie? Gorzej by było, jakby było nam, no gorzej by było. <laughs> Dobra, słuchajcie, dzięki bardzo Madzia, dzięki bardzo za pomysł na odcinek. Fajnie, przyjemnie realizuje się pomysły, zawsze coś się dzieje, coś innego. Także plik znaleziony w worku z kasą. My Wam dziękujemy, zapraszamy na konto Alicja w Krainie Zakupów do Magdy. I co? Polubiajcie, zostawiajcie serduszka, komentujcie i w ogóle. No, u Magdy również, prawda? Także dzięki bardzo. Do zobaczenia na kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i pa pa!
Idziemy krówki jeść?